Wszystkim znane są dowcipy typu: rozmawiają dwie teściowe. Co robi pani zięć? Zwykle robi, co mu każę. Nie każdy jednak wie, że 5 marca wypada Dzień Teściowej, bohaterek wielu takich opowiastek. Proszę powiedzieć, czy Państwo wiedzą, jakie jest święto w tę sobotę?
Dziękuję.
W tą sobotę?
Tak.
Urodziny naszego dziecka.
No.
Nie wiem, naprawdę.
Już chcecie mnie tak tutaj nabrać?
Czy panowie wiedzą, jakie jest święto w tę sobotę? Czyj to jest dzień?
Kobiet, 9 marca.
Nie, 8 będzie.
8 marca.
W tę sobotę jest Dzień Teściowej.
Teściowej?
Tak, to od kiedy to?
Informacja o dzisiejszym dniu teściowej wzbudzała zdziwienie. Mimo wszystko może jednak jest to dobry czas na walkę ze stereotypami, bo przecież nie każda teściowa jest od razu złą teściową.
Nie, ja nie narzekam, ja mam dobrą teściową.
Ja też nie narzekam.
A jakie cechy powinna mieć idealna teściowa? Większość Biłgorajan ma podobne zdanie na ten temat.
Taka, żeby się nie mieszała do małżeństw. Ewentualnie radą pomogła, a nic poza.
Ma być dobra, no i koniec.
No idealna.
No jakie cechy? No dobra, żeby była.
No jejku, no nie wiem, no dobra. Żeby szanowała swoją synową. A zazwyczaj to rzadko się spotyka, żeby teściowa lubiały się z synową. No nie wiem, naprawdę trudno mi powiedzieć.
Wymagania, jakie stawiamy teściowym, są bardzo wysokie. Może czasami warto takie same postawić również sobie.